Uff. Słuchajcie, wyobraźmy sobie sytuację, ok? Czysto hipotetyczną, dobra? Wyobraźcie sobie, że, nie wiem, kupuję prawa do Koziołka Matołka i ogłaszam, że będę robić serial, tak? Wzbudzam szerokie zainteresowanie, no bo przecież klasyka polskiej literatury dziecięcej, tak? Wszyscy myślą, że obejrzymy w końcu przygody Koziołka Matołka z dużym budżetem na dużym ekranie. No i puszczam w końcu ten serial. No i co robię? W pierwszym odcinku Koziołka zabijam, robię z niego gulasz, a głównym bohaterem jest, powiedzmy sobie, mój pies. Nie? Okay? Mniej więcej taki właśnie jest szacunek Netflixa do książek o Wiedźminie. Słuchajcie, właśnie obejrzałem, który to piąty odcinek Wiedźmina od Netflixa, sezon numer 2. Ja miałem świadomość tego, że oni odchodzą od książki daleko, daleko, daleko. Miałem świadomość tego, że zmieniają co chcą. Ale żeby kupować prawa do Wiedźmina, tylko po to, żeby wstawić kilku bohaterów, nazwać ich tak samo, a całą resztę wypierniczyć przez okno, no żeby zrobić coś takiego, no to już po prostu trzeba chyba być tylko Netflixem, nie? <laughs> Gorszej obelgi dzisiaj nie znajdę. <laughs> Siemaneczko, z tej strony Drwal i tak, przejdźmy do recenzji tego tworu wiedźminopodobnego, który nam zapodał Netflix. Ach, mamusiu, ale to będzie normalnie. Dobra, słuchajcie, zacznijmy może od tego. Zacznijmy sobie od pierwszych scen, a więc tutaj jest w końcu Rinc i Lydia, czyli w książce słudzy Vilgefortza, jego pomagierzy. Tutaj okazuje się, że są z nim chyba zupełnie niezwiązani, no chyba że Lydia. Okazuje się, że Rinc, tak, tu jest on. On siedział sobie przez ten cały, cały czas, siedział sobie w lochach w Cintrze. Od samego początku, od pierwszego sezonu do teraz, siedział w lochach w Cintrze. I tam sobie przeżył. Nawet jak Nilfgaard to zajął, nawet jak wyróżnięto całe miasto, on tam sobie siedział i nikt go nie uwolnił. <laughs> Oczywiście, nikt na niego nie wpadł, nikt zamku nie przeszukał, nie? Tak? Na pewno nikt nie zwrócił uwagi na takiego samotnego maga siedzącego sobie w lochach. No i ona go uwalnia, tak? Także następnie mamy scenkę, gdzie on się tam szykuje, tam jest taką gołą klatę pokazuje, kurka wodna. I przechodzimy do sceny znanej z poprzedniego odcinka, tam gdzie Jaskier sobie śpiewał, śpiewał. W tej swojej karczmie okazuje się, że w tej samej karczmie właśnie tam siedział ten. Siedział i gapił się i czekał. Nie? Także on go obserwował. Przechodzimy dalej do kolejnej sceny. Mamy tutaj powrót do scenki właśnie z Istredem i Geraltem, który się do niego teleportował. No i niewiele więcej się dowiadujemy z tego. To jest tak naprawdę tak powtórka tej sceny, co była wcześniej. Szybko więc akcja przenosi nas do Yennefer, która jednak wyruszyła szukać Jaskra, gdzie on tam się znajduje.
A gdy już o nim mowa, no to rzecz jasna został przez Rinca złapany, ponieważ Rinc chce się dowiedzieć, gdzie jest Geralt. Bo Geralt powinien wiedzieć, gdzie jest Ciri. Proste, proste. No na razie tak. Mamy oczywiście tytuł i wracamy tutaj do rozmowy tych dwóch panów. I teraz się zaczyna, teraz się zaczyna. Ja muszę puścić część tego odcinka, bo inaczej nie skumacie, nie? Tak? Mówi mu o tych monolitach, nie? I mówi mu o tej jakiejś tam wieży, która była pod Cintrą. Rzeczywiście była tam taka scena w pierwszym sezonie, jak ta Ciri wydarła ryja i wtedy zrobiła tą taką dużą wyrwę. Pamiętacie? To to jest z tym powiązane, nie? I mówi mu, że temu magowi, że ten monolit to jest tak naprawdę właśnie, to jest brama. To są bramy między światami, te monolity. Kojarzycie jakiekolwiek taki wątek w ogóle, coś tam w książce cokolwiek było? Zawsze mi się wydawało, że z Ciri chodziło, wiecie, o białe zimno, o przepowiednie, o koniec świata, o możliwości przechodzenia między światami. Nie, nie, nie. Tu chodzi o takie kamienie, co one przywołują potworki z innych wymiarów. I Ciri je to aktywowała i o tym jest Wiedźmin. O tym jest Wiedźmin. Słuchajcie, to jest fanfic. To już w ogóle nawet nie leżało obok adaptacji. Wszyscy obrońcy, że o, to nie jest ekranizacja, to adaptacja, czego się czepiacie. To już nie jest nawet adaptacja. To ciężko nazwać w tym momencie nawet inspirowanym tym wszystkim, bo fabuła to jest zupełnie... To nie leżało nawet obok książek w tym momencie. Jedynie kilku bohaterów się powiela. I ich imiona, i nazwy. A tak to jest zupełnie, ja nie wiem, po co im były te prawne książki? <laughs> Skoro mieli gotowy własny scenariusz na zupełnie inną historię, po co im to było? No a dobra, już wiemy przecież, nie? Żeby ktokolwiek to obejrzał. No dobra, lecimy dalej. Oni tutaj gadają i postanawiają wyruszyć właśnie te monolity zbadać obok Cintry, nie? Wracamy więc tutaj do miasteczka, w miasteczku, a tutaj są panie do towarzystwa, których żaden logicznie myślący człowiek nawet by kijem nie tknął, 5-metrowym, oraz taka pani, akurat ona była zabawna, Yennefer ją próbuje przekupić, żeby ona znalazła informację o Jaskrze. Żeby tam się popytała strażników i może coś się dowie. No w porządku, dobra, Yennefer szuka Jaskra, to w sumie zapytanie kurtyzany może mieć sens. Wracamy do Geralta i do Istreda, oni ruszają właśnie do Cintry. Geralt zostawia niestety płotkę, gdzieś tam płotka musisz poczekać, później ciebie przyzwę klawiszem X. Ciri tymczasem sobie trenuje w Kaer Morhen, macha sobie mieczem, macha, macha, macha. Podejdzie do niej zaraz Triss i mówi Triss, słuchaj, wiesz co, może byś poćwiczyła jednak magię, bo tak machasz tym kijem. Czekajcie, telefon. Ciri mówi, zaraz stara, zaraz zejdę, zaraz, zaraz. No i ona z nią idzie. W międzyczasie Vesemir chce namówić Triss, żeby Triss namówiła Ciri, żeby pomogła pomóc odzyskać te wiedźmińskie mutageny z krwi Ciri, tak? Także Vesemir chce zamienić się w szalonego profesorka, w doktora Wasimiriusza, który będzie robić eksperymenty i zrobi nowe mutageny. Wracamy do Yennefer. Yennefer oczywiście gapi się gdzieś tam na jakieś elfy, które gdzieś tam się uciekają. Próbuje użyć czary mary, rzecz jasna jej się nie udaje. Nie wiem czemu tak tą łapą próbuje jakoś tam machać. Może tak to działa, że trzeba machać łapą. Nawet ta pani prostytutka na to zwraca uwagę. Tak czy inaczej ona się nie dowiedziała nic, ale powiedziała, weź go może poszukaj w knajpie jakiejś, tak? Także Janina poszła do knajpy. W knajpie siedział właśnie Rinc.
Z Jaskrem, w tej samej knajpie, w której wcześniej Jaskier śpiewał, także wybrał bardzo, bardzo dobre miejsce. I próbuje od Jaskra wyciągnąć, gdzie jest Geralt. Ten oczywiście nie wie, no bo skąd ma wiedzieć, tak? Także to trochę taki daremny trud, no ale ten się męczy, nie? Przy okazji okazuje się, że Rinc używa też ognia, bo on lubi też ogień i mówi, że to jest fajna magia i że trzeba tylko umieć, nie? Tu jest akurat scena dosyć taka ciekawa, że Yennefer przychodzi, udaje żonę tego Jaskra, udaje nawaloną w trzy pupcie. Nie pamiętam do końca, jak to wyglądało w sadze, ale wiem, że chyba była jakaś magiczna potyczka, tak? Jakieś czary mary były pomiędzy Yennefer a Rincem i Yennefer go jakoś tak przegoniła. Tutaj nie, no i Yennefer nie ma czarów marów już, więc zamiast tego musi splunąć mu alkoholem. <laughs> Splunąć mu alkoholem w papę. 200 IQ ze strony Rinca. Ale tutaj weźmy poprawkę na to, że w adaptacji Netflixa wszystkim chyba połowa mózgu została odjęta, w tym także Rincowi, choć nie ukrywam, że zarówno aktor, jak i jego gra naprawdę fajnie tą postać tworzą. Tak czy inaczej uciekają od niego, udaje im się uciec. Wracamy więc do Geralta i do Istreda. Oni idą w kierunku Cintry, no i właśnie jest ta wielka wyrwa, która okazuje się, że teraz jest wywalona przez pół kontynentu chyba, nie? A myślałem, że to taka mała będzie, takie małe coś. Tak to wyglądało w pierwszym sezonie. Nie, okazuje się, że nie. I oni muszą zejść tam na sam dół. Nie? No to tam schodzą. W Kaer Morhen Vesemir przygotowuje jakieś piciu, no i widać, że coś od Ciri chce, prawda? No to musi iść namówić Ciri przy okazji tutaj w tej scenie i potem w kilku kolejnych dialogi. Dialogi w tym odcinku to jest prawdziwa makabra. Jakbyście wzięli, wiecie, najbardziej sztampowy jakiś szablon dialogowy z takich, nie wiem, z powieści fantasy dla nastolatek i wkleili tutaj do Wiedźmina. Pieprzenie o jakiejś, wiecie, to moja wewnętrzna walka. To moje, tak, to moje przeznaczenie. Muszę to zrobić. <laughs> Ja myślałem, mówię, kurde. <laughs> Wiedźmin jako książki zawsze dialogi były mięsiste, fajne, takie, dlatego, że też miały w sobie dużo realizmu. Tutaj to jest powieść dla nastolatek, nie? A Ciri góruje po prostu. Jeżeli chodzi o gówniane dialogi w tym odcinku, to Ciri po prostu... <laughs> O, kto to pisał, nie? Dobra, lecimy dalej. Vesemir chce jej coś pokazać. Także on jej mówi o tej koniunkcji sfery, o tym, że te potwory były, że Wiedźmini byli, no i że Wiedźminów już nie ma i ej, Ciri, weź pomóż, nie? Ciri mówi, okej, pomogę ci, tak, zrobimy te mutageny, ale ja chcę być pierwszą Wiedźminką, jaką potem zrobisz z tego. I Vesemir się zgadza. Najwyraźniej scenarzyści nigdy nie pomyśleli, ej, dlaczego wszyscy Wiedźmini to faceci, nie? Dlaczego tak jest? Czyżby te Polaki, co piszą książki, to takie szowinisty były? Że tylko facety mogą być Wiedźminami? No nie, bo fabularnie to Po prostu tylko chłopcy mieli szansę przeżyć proces mutacji. Ale co tam? <laughs> Przecież i tak piszemy fanfika, więc mamy na to wywalone, nie? Oni nie rozumieją zupełnie zasad, jakie panują w wiedźmińskim świecie. Nie rozumieją tego uniwersum, kompletnie. Wszystkie podstawy tego world buildingu, o którym mówiłem ostatnio, nie? Oni mają to gdzieś. Kompletnie nul, zero. Puk, puk, czy ktoś tam jest? Kurwa, nikogo nie ma. Także oczywiście Ciri mówi, tak, przetestuj na mnie, bo ja nie jestem dzieckiem. Ja chcę być pierwszą wiedźminką, a jestem silną, niezależną kobietą. <laughs> Przejdźmy więc do naszych dwóch niezwykłych dżentelmenów. No i tu łażą po dnie tego krateru i tam znaleźli te kamienie i jest rozwijana cały czas ta opowieść o tych monolitach, że właśnie tak, połączenie, że one się w ogóle komunikują, te monolity między sobą i otwierają bramy do światów i to się wszystko przez to dzieje i to było ukrywane przez tą królową Kalantę, ona o tym wiedziała, że ma pod miastem, nie wiem, jakąś bramę do piekieł. Nie pytajcie, skąd te pomysły, okej? I nie pytajcie, jaki to ma związek z fabułą książek. Nie pytajcie. Wracamy więc tutaj i tutaj Triss pomaga zrobić te mutageny, robi czary mary na krwi Ciri i cyk, proszę bardzo, udało się, udało się, więc teraz można zacząć działać. Młoda będziesz wiedźminką. Spełnimy twoje życzenie. Wracamy do miasta, wracamy do Yennefer, która uratowała Rinca. Tu między nimi jest gadka, gadka i potem dzieje się scena, która jest w ogóle chyba wyjęta, nie wiem po co tu jest wsadzona, gdzie oni uciekają w rytmie takiej skocznej, skrzypcowej muzyczki. Jakby to był, nie wiem, pościg, wiecie, wesoły pościg między jakimiś przyjaciółmi albo kolegami, wiecie, taki humorystyczny. Co to robi w tym miejscu? Co to robi w tym serialu? O co tu chodzi? Także w Kaer Morhen Ciri jest gotowa, ale przed tym jeszcze rozmawia sobie z Triss. Tu się też dzieje dialog, po prostu: dlaczego to robisz, Ciri? Czemu chcesz zostać wiedźminką? A ona mówi, że mam dość bycia zagubioną przez całe życie, bo wszystko, co mi mówiono, to kłamstwo, wszyscy kłamią, a teraz chcę znaleźć nową prawdę. Co z tego wynika? Gówno z tego wynika. Nie ma to żadnego sensu, ale brzmi patetycznie, więc wstawmy to sobie do serialu. Ta jej proponuje, wiesz co, może odkryjemy, jak masz moce, ja ci po prostu wejdę do głowy, bo tak umiem. No i Ciri oczywiście się zgadza, wejście do głowy zawsze jest na propsie. Czary, mary, diabeł stary i już są u Ciri w głowie. Tu widzą różne postaci, które wcześniej się tam Ciri zapamiętała, także widzimy tego elfika, co z tym afro, co tak sobie biega. Widzimy parę innych bohaterów, tak, Cahira, który tam sobie siedzi w worku na śmieci i patrzy się na Ciri. A następnie widzimy scenkę matki Cirilli oraz Emhyra. Widzimy ich dwoje stojącej właśnie nad małą Ciri gdzieś tam w łóżeczku, oni tam rozmawiają coś tam i się szykują właśnie do wypłynięcia tam na morze, gdzie tam zaginęli przecież, prawda?
A Emhyr swoją drogą, taki, kurde, taki trochę Jared Leto. Czy tam Jake Gyllenhaal. O, jak Jake Gyllenhaal wygląda bardziej. Ta Triss cały czas przeczuwa, że coś tu jest nie teges, coś tu nie działa tak, jak powinno. To nie, jakoś tu dziwnie u ciebie to wygląda w głowie, masz coś popieprzone tam w głowie. Ale one się nie przejmują i brną w to dalej, ok? Tutaj dalej jest ta kwestia z tymi monolitami, dalej jest to pieprzenie o tych właśnie bramach, że to te kamienie przywołują to wszystko, fajnie, fajnie. Przy okazji jeszcze Istredd mówi mu, że on szuka Yennefer i że Yennefer żyje i Geralt jest wow, ona żyje, to ja też będę jej szukał, bo ja też ją kocham, ty też? No ja też! No i mniej więcej tak to wygląda. Powrót do Ciri i tym razem widzimy jakiś zniszczony w ogóle świat i widzimy, tak, jakąś elfkę. Elfkę trzymającą dziecko. I ta elfka mówi oczywiście, powtarza tą historię Lary Dorren, tutaj oczywiście zupełnie zmienioną, że ta Lara Dorren to była elfia wojowniczka, tak? Silna, niezależna wojowniczka, która się zakochała w najeźdźcy w złym człowieku, nie? No i tu jest to dziecko właśnie, tu jest ta elfka, ona tam coś gada, gada, ale potem dostaje świra. Ta elfka dostaje świra, łapie tą Triss za gardziel i wypowiada przynajmniej raz wypowiada tą przepowiednię Itliny, nie? Czyli tą, że wiecie, czas białego zimna, czas pogardy, tego typu rzeczy. To, że tutaj, wiecie, wątek białego zimna zupełnie, nikt o tym nic nie mówił, nikt, nic, jakie białe zimno, o co chodzi? Tu są jakieś kamienie, monolity, bramy i Ciri będzie wiedźminką, o to chodzi. A następnie jest scenka, gdzie, uwaga, z góry sobie zjeżdża Dziki Gon. Dziki Gon zjeżdża, akurat, mówię, fajnie Gon zobaczyć było, nie? I tu coś się teraz dzieje z tym drzewem. To drzewo coś się podczas tej wizji jakoś się tam chyboce. Także tu w tym drzewie coś chyba siedzi, a my nie wiemy co, ale się dowiemy. Wracamy do Geralta i do Istreda, oni dalej szukają tych kamieni. I co się okazuje, z tych kamieni wychodzi jakiś, ja wiem, gargulec, bazyliszek, latający stwór. Okay? On wychodzi, no i sobie odlatuje, tak? Więc tu ewidentnie coś te kamienie rzeczywiście, one coś przywołują i to trzeba zadziałać, nie? Także tutaj <laughs> doktor Vesemirele, a on mówi do niej, dawaj, siadaj, robimy z ciebie wiedźminkę. Ciri mówi, ty ze mnie dawaj, rób, rób, działaj. No? Mam tu taki dekokt, będzie fajnie. No i już mają nakuć, kiedy nagle przybywa Gerwazy. Gerwazy mówi, no właśnie, Gerwazy jako jedyny mówi, <laughs> to jest dziewczynka, przepraszam bardzo, czy widziałeś kiedykolwiek Wiedźmina dziewczynkę? A ten mówi, ona da radę! <laughs> Inne je dały, kuźwa! Setki trupów, nie, da radę! <laughs> Ja mu kazałam oczywiście, ja chciałem spróbować. Ty, Gerwazy, nie znasz się. Ja tu jestem najsilniejsza i najfajniejsza, nie ty. Tuż po Yennefer oczywiście jestem. Także pitu, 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 pitu. Ona jest teraz pobeczy, że nie może być wiedźminką, a bardzo chciała. No i dobra. Ten tu Vesemir zostaje sam smutny. Ten wraca do siebie. Wraca do siebie i coś znowu przegląda pośród tych ksiąg i chyba znajdzie, wow, chyba znajdzie ten fakt, że chyba Ciri jest ze starszej krwi i tak dalej i ma jakieś supermoce, nie? No, co to znaczy? Ciekawe to. A wracamy tymczasem do Cahira, który pojawił się pierwszy raz w tym odcinku na końcu.
Okazuje się, że jednak nie ruszył ze swoją Yenneferem i dociera w końcu do Cintry, tak? Tym statkiem. Po drodze jest z kolei zupełnie nic nieznacząca scena. Jak przychodzi ta elfka do Fringilli i Fringilla mówi, tak, dawaj, siadaj, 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 słuchaj. I uwaga, co one mówią? Mówią dokładnie to samo, co zawsze. Ej, fajnie, że działamy razem. No fajnie, jesteśmy najlepszymi kumplami. No jesteśmy. To są ich rozmowy. Od kilku odcinków, jak się pojawiały na chwilę, to są wszystkie ich rozmowy. To jest treść ich rozmów. Ja oglądam jakąś telenowelę o szkolnej przyjaźni, czy kuźwa Wiedźmina. Nie mam pojęcia, ja już nie wiem sam co oglądam. No, nie miałem nigdy wcześniej wspólniczki, a ty wiesz, że ja w sumie też nie? Hi, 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 ale jesteśmy super! <laughs> Dobra, tak czy inaczej wracamy do Cintry i tutaj Cahir przybywa i on patrzy, a to się kurwa dzieje. Ostatnio jak tu zostawiłem to miasto, to tu było wszystko rozpierniczone. Nie? Gdzie są worki na śmieci? <laughs> On tu chce się przepchać, ale te elfy go nie puszczają. Mówią, ej, to czekaj na swoją kolej. I kto tu się pojawia jeszcze? Czekajcie. Jest Disco Relax! Nie odróżnia się niczym pośród reszty elfów. <laughs> Spójrzcie na resztę elfów, spójrzcie na niego. <laughs> Z czupryny podobny zupełnie do nikogo. I on tu oczywiście się tu przekrada, nie? I potem ten chce wejść, no bo przecież jest, uwaga, jak się tutaj dowiadujemy, tutaj w tym uniwersum Cahir nie jest, wiecie, żołdakiem, ewentualnie agentem sił specjalnych, czy czegoś takiego. Nie. On tutaj jest generałem. No, ale okej, dobra. No i tu przychodzi Fringilla i Francesca. Witaj w domu, siema. Gapi się na niego, nie wiem po co, jak długo. Może dlatego, że nie mam pojęcia. A propos, ja chyba w całym tym moim zapamiętaniu ominąłem po drodze scenę. Tak, ominąłem scenę, gdzie tamta prostytutka sprzedała Yennefer, sorry. Ona ją sprzedała i zabrali ją strażnicy. No nic nie straciliście, że to ominąłem. I ona tu siedzi uwięziona. Tu Jaskier podgląda, a ona jest uwięziona. I uwaga, co się okazuje? Że te gadanie, to takie gadanie do niej w tle, tej jakiejś, tej starszej bogini, co tam odkryli, jak ona do niej gadała cały czas w myślach, że wystarczyło, żeby Yennefer co zrobiła? Ona mówi jej znaw słowa, żeby ona po prostu wypowiedziała magiczne słowa i teleport! I bum! Teleportowała się prosto do jej chatki. Czemu nie mogła tego zrobić dawno temu? O co tu chodziło? Co to w ogóle jest? Mogła już od dawna się tu teleportować, spytać się, ej stara, o co ci chodzi? Dawaj moc. Możesz dać mi moc? Będzie fajnie, dawaj, nie? Ale nie, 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 nie. Dopiero teraz.
Ta jej stara mówi, że co? Że ej, wiesz co, ja ci mogę pomóc, ja ci oddam twoją magiczną moc, bo na nią zasługujesz, ale żeby to zrobić, to ty musisz najpierw znaleźć tą młodą blondynę. Oczywiście Yennefer nie ma pojęcia, kim jest ta młoda blondyna, bo nie widziała jeszcze nigdy Ciri na oczy, nie? Także ona mówi, ty musisz ją znaleźć i masz ją po prostu zaprowadzić w odpowiednie miejsce. Tamta młoda będzie musiała pewnie coś tam zrobić odpowiedniego. <laughs> Na pewno nie jest to nic podejrzanego. To, że właśnie siedzisz tutaj w lesie, ja jestem niewiadomą z pochodzenia istotą o dziwnej magicznej mocy. Uwierz mi, sprowadź tą młodą tam, nawet chyba pod te głazy ją ma sprowadzić z tego, co tak się domyślam. I tam wszystko będzie okej, nie? Deal? Deal. Pół mózgu, 3/4 mózgu chyba już nawet. Wyjebane przez okno. Nie? I koniec. I koniec. Koniec, kropka. Nie? Mamy. Tak? Netflix. To jest adaptacja Netflixa. Tak? Także jeżeli ktoś mi mówi, czego się czepiasz, a bo to adaptacja jest, to nie ma nic wspólnego z Wiedźminem już w tym momencie. Z wyjątkiem bohaterów. Kilku. Dosłownie. Bo nie wszystkich. Ta historia jest zupełnie inna, wszystko jest zupełnie inne. I w tym momencie chcę, żeby była jasność, tak? Tak jak powiedziałem ostatnio, gdyby to były po prostu nowe przygody Geralta Wiedźmina. Wiedźmin, nowa historia. Wiedźmin, kolejne pokolenie. Nie wiem, kurwa, cokolwiek. Spin-off od głównej historii, to okej. To jeszcze by było to do przełknięcia, nie? Ale w przypadku, kiedy oni to nazywają Wiedźmin i do pewnego momentu trzymają się w miarę historii, a potem robią już w ogóle ujemuje dzikie węże, czyli próbują mi sprzedać coś jako adaptację, jako jakieś zobrazowanie poprzez serial fabuły, którą ja znam, a zamiast tego dają mi kompletnie co innego, kompletnie inną zupełnie historię, bohaterów tylko z imienia podobnych, to tego się nie da kupić. To jest nieuczciwe. I czuję się najzwyklej w świecie, oglądając ten serial, czuję się po prostu oszukany na pewien sposób. Mimo że nikt mi nic nie obiecywał, tak? Wiadomo, nie? A po pierwszym sezonie i po wszystkich doniesieniach już wiedziałem, co się będzie działo. Ale ponoć to jeszcze nie jest koniec. To jeszcze coś się może pojawić. Także zapraszam was na kolejne recenzje już niedługo, do świąt, mam nadzieję, się wyrobimy. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tej recenzji. Czy ja się znowu czepiam? Na pewno pluję kwasem sporo w tym odcinku, ale to się dziwicie? Ja się nie dziwię sam sobie w tym momencie już. Ja już mnie nic nie zdziwi teraz. No. Komentarze należą do was, zapraszam na moje media, zapraszam na mojego strumyka. Dzięki wielkie, do zobaczenia z brodatym pozdrowieniem. DRWAL Rębajło.